2145 tyle egzekucji wykonano w 2005 roku według organizacji Amnesty International. Egzekucje na świecie. Coraz więcej krajów na świecie rezygnuje z uśmiercania skazanych. Wśród państw Zachodu są one wykonywane w USA. Stany Zjednoczone. Kara wykonywana jest w 38 z 50 stanów. Komory gazowe z cyjanowodorem dopuszczalne w 5 stanach oraz krzesło elektryczne stosowane w 9 stanach USA. Światowym rekordzistą w liczbie wykonywanych egzekucji są od lat Chiny. Na najwyższy wymiar kary chińskie sądy skazują aż za 68 rodzajów przestępstw. Liczba egzekucji w 2005 roku 1770, ale rzeczywistą liczbę szacuje się na 8, a nawet 10 tysięcy rocznie. Skazańców zabijano jednym strzałem w tył głowy. Poparcie dla kary śmierci w Europie. Hiszpania 80 jestem przeciw, 18 jestem za. Włochy 72 przeciw, 26 za. Finlandia 67 przeciw, 31 za. Polska 39 przeciw, 58 za.